Dawid Podsiadło Mori. Muszę iść, już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej podtrzymać dłoń, czuć, jak płynie przyjemny prąd, prąd. A co, jeżeli nie chcę, jeśli zrobię bunt? Weźcie się, nie spieszcie, proszę was o luz, łamie mi się serce, pali mi się grunt, błagam, jeszcze nie chcę, jeszcze kilka słów, a jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz. A jeśli już, to nie martw się, pamiętam każdy dzień. A miejsce będzie zawsze obok mnie. Czekać, aż i ty dołączysz tu. Nie wolno mi zwlekać chwili dłużej, tu straszny ścisk. Mieliście przyjść później, ja płynę i biorą mnie gdzieś daleko stąd, stąd. A co, jeśli ja nie chcę, jeśli zrobię bunt? Innych sobie wierzcie, ja zostanę tu. Czuję twoje serce, nie chcę się przestać tłuc. Błagam chwilę jeszcze, jeszcze kilka słów, a jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz. A jeśli już, to nie martw się, pamiętam każdy dzień. Na miejsce będzie zawsze obok mnie. Czekać, aż ty dołączysz tu.